Wkładam najebany całą noc, opierdalam twoją starą ziom, rucham całą noc ją na Adamowie ziom. Wasz Adamów jest, opierdalam twoją żonę ją, twoją starą, twoją matkę, pierdol się ziom.
Hej. Bzykanko, kurwa, przed meczem. Zdjęcie. Zdjęcie klubowe robią, kurde. Ej, zdjęcie se klubowe robią. Ej, idziemy tam? Ej, chodź, może nas też nagrają. O, zdjęcie robi klub. Dobra, zrobione, elegancko.
Ja tu będę ślepił.
Spokój jest dzisiaj. Dużo ich jest. Sędzia przechodzi. Bardzo grzecznie. Co? Cio, cio. Czuję się jak na w pewnym momencie.
I'm ready for this moment. I bled for this moment.
Aż tak właśnie.
I done fought prepared for this moment. Now I'm off the ledge and I'm floating on my lane and the rappers name.
Co? No rób snapa z tego, będziesz miała dowód, że byłaś na
But you have the pain and the passion, reign.
Ja też muszę.
I'm champion.
Co? No muszę to na początek dać, później by nas nagrał, to musi być ładnie. Podał piłkę. Przywitanie. Powiem ci szczerze, że... Jaki wynik obstawiasz? Dobra. Szczerze? Dobra. Obstawiam wynik jeden jeden. Jestem debil.
Po co mi się ten?
Co robią? Obstawiam jeden jeden. Jaki wynik obstawiasz? Jaki wynik obstawiasz? Jaki wynik obstawiasz?
Nie wiem.
Albo dobra, zrobię głupotę. dwa jeden Złoty Potok. Kurwa, co oni pierdolą? Jak długo nad Wawelem Zygmunta wije dzwon. Śpiewamy? <laughs> Ej, w sumie, ej, w sumie ci żółci to nie jak R K S wyglądają radomsko. Kurwa. Dobra. Zostawiamy. Jak na Narodowym.
Cio.
Dobra, pan sędzia. Niech podchodzą do boiska i... Dobra. Panowie. A jak to było Rzerzęczyce, tak? To oni zaczynają. Kurde. pięć, dziesięć, dziesięć, dziesięć lat później. No, panie sędzio? I dobra. O kurwa.
Zaczęło się mocno, zaczęło się mocno. Panowie, bez takich, kurwa. To jest tylko, to jest tylko A-klasa. Ale jak się biją o tą piłkę, kurwa. Ej no, panie sędzia. Kurwa, ładnie widać. Wszystko widać elegancko. Wolny będzie? Dobra. Jak myślisz, leci czy nie? Wpadnie? Panie sędzio.
Szybko to zagrałem.
No ładnie. Uuu. Dobra. Obronił! Nie wpadło! Ożeż, kurwa. Co tam się działo? O, będzie, oni będą atakować znowu. To trzeba nagrać. O kurwa. Dobra. Ło! Dalekie <laughs> groźne. Znowu złoty potok. Nie. Złoty potok, dobrze mówię. No i zobaczmy, co ten potok zrobi. Kurwa, co? Defensywą. Pyk. Kurde. Dobrze, dobrze. Musisz, musisz. Kurwa. Kurwa.
Ej no kurwa, bez takich.
Że mi się chce tak biegać.
W takim mrozie o to ci chodzi? O kurwa, blisko. Szarańcza. <laughs> Jeszcze dostał. To jest taka polityka. O kurwa. I... O, ładnie, ładnie. Na podnieci trochę. Zdąży? O kurwa. Faul? Nie. Czy to było? Kurwa. Mmm, jaka szkoda.
Znowu biegnie.
Będzie jeden zero. Musi być jeden jeden. Kurwa. Strzelać. Sito. I faul. No i już Złoty Potok jedziesz. Co zrobi? Czy zespołowi pozwoli? Graj. Nawet dziewuchy nie przychodzą na mecz. Co to ma być? Czy to aż...
Ja jestem.
No ale no to nie o to chodzi mi.
Wow, wow, wow.
Chodzi mi o to, że nie przyszły w sensie, że... Takie z okolic. Może tak, może nie. Strzelcie gola, oje. Ej no, bez takich mi to.
A nie wiadomo, kiedy brama wpadnie, bo tylko o to mi chodzi. Całość nagrywam, żeby tylko bramkę zobaczyć. Chyba. Strzelaj, strzelaj, ziomek! Strzel to! Ej, karny! Ja pierdolę. Był czy nie? Ej, nagrało się. Widać, widać karny. No i czy będzie karny, czy nie będzie? Zaraz zobaczymy. Ale ewidentnie. To było podobna akcja Legia Raków, dziewięćdziesiąta minuta. I kto będzie egzek- egzekutorem, jak to mówią? Roxana. Roxana, nie gadaj, że, że Rzeczyce przegrają, bo to mi się wierzyć to nie chce.
A tam jedzie nasz nauczyciel.
Co? Przemo? O, patrzcie, jeszcze Przemo jedzie. Patrzcie, Przemo jedzie na rowerze. Pozdrawiam cię, Przemo. Przemo na filmie, przed karnym. Czekaj. Jeszcze nasz nauczyciel jechał, ja pierdzielę. Panowie, no to co? O kurwa. To było na przygraniczu, ale nie wiem. Śmiałbym się, jakby tego nie trafił. Bo to jest A klasa, więc wiesz, tu piłki latają i zobaczymy. Nie trafił! Gol! Ja pierdzielę. jeden zero. Dobra, mamy jeden zero dla zespołu Złotego Potoku. Chyba nikt się tego nie spodziewał. Karny nietrafiony. Ale się jakoś im udało, upiekło. <laughs> No po chuj, no po chuj. W sumie trochę go popieram, bo w sumie... Co? Gadałem, że mecz jest nudny. Zmieniam decyzję. Zmieniam decyzję, <laughs> przez chwilę się coś stało. A kto nie mówił, że patologia jest yy, ogólnie w takich meczach? Tutaj ogólnie. No będzie uderzać. Czary mary hokus pokus, piłka w siatce? Nie tym razem.
Ale walczą, walczą. Ale go pizgnął teraz. Ja. Ten przejął. Bawi się. Ustawia. O kurde. O kurde. Ogarniasz, ile mamy od Złotego Potoku?
pięćdziesiąt kilometrów.
Ile?
pięćdziesiąt.
Z pięćdziesiąt kilometrów? No tak.
No nawet bliżej.
To jest chyba jedyny mecz, na jaki byłem tego zespołu.
To już się pewnie spada.
Nie? Na hama. Faul. Ej, jak, ej, Roxana, jak FIFA ma, nie, FIFA osiemnaście, nie? Cristiano Ronaldo. <laughs> Kurczę, tam dziewiętnaście. Cristiano, jak Cristiano to zrób. <laughs> Ja...
Hmm.
Nie ma gola, nie ma, nie ma. O kurde. Roxana, jakie poświęcenie. Jakie poświęcenie oni robią dla tej piłki. Kurde. O kurwa. Ja pierdzielę. Szkoda mi go. Modlitwa. Roxana, modlitwa. Kurwa. Będą dobre wyświetlenia na tym. Dawaj, dawaj. Może? Może wpadnie? Ręka? Ale nie u tego. Nie było ręki. Szkoda mi.
To jest normalne.
Pyk. Uuu, nie ma. Rzuta. Daj. Pojebał go ładnie. Trzy na dwa.
Ło. Jak, jak Shrek. Chyba tego nie... Tutaj możemy zauważyć yy, kogoś. Siema Przemo, jak tam życie ci mija? A teraz już wróćmy na boisko. Pan Przemysław nie zamierza do nas dołączyć, do naszego meczu. Ja pierdzielę. O kurwa. Będzie bramka, czy nie będzie? Panie, panie sędziu. Ło! Ładnie, ładnie. Ej, ten zielony taki młody Rafał Łągiewki, powiem ci. Jedź, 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 nie bój się piłki. Kontrowersja. Ja pierdolę, gdzie my przyjechali? Jeśli ktoś stwierdzi, że u nas to patologia, to tutaj zapraszam na mecze. Panie sędzio, no wyciągnij pan tak, taką z kieszeni taką, tak, taką fajną karteczkę. Będzie ciekawiej. Atmosfera się na boisku poprawi. <laughs> Łysa pała, pozdrawiam. Właśnie, tutaj jest ta piękna łysa pała, która zapisuje sobie coś. My pozdrawiamy łysą pałę i widzimy się za chwilę. Panie sędzio, idź się pierdol. Myślałem, że na Jafrę mówią pała, a tu się okazuje, że sędzia jest pałą. <laughs> Sędzia Kalosz. No kurwa. Pyk. Pyk do przodu. I do kogo?
O kurwa, chujowy ten strzał.
Znaczy to
Dawać ziomki, wyrównanie zróbmy jeszcze. No wrzuć to, wrzuć to, baw się tam. Sito mu założył. Brawo. Sito, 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 sito i... Śliwka jakiś ma piłkę. Nie znam. Kurwa. Adam podobno dobrze wkłada. Au!
Ja nie wiem, patrz.
Adam wkłada. Ale ten Adam chyba nie umie dobrze włożyć piłki do siatki.
Zobacz, jak biały nóż.
W tym tygodniu, naprawdę. Zostawcie subskrypcję w ogóle. Polecam kanał Aspa, Luis. Bardzo ładna, fajna muzyka. O kurde. Ja bym sobie bramkę chciał zobaczyć jeszcze. Spełni się marzenie? Sito. Walka. O, jak dostał. Tu dzisiaj na tym meczu. Kontrowersja na wysokim poziomie. Takiego czegoś nie zobaczycie. Tylko tutaj na meczu. Nawet w T V N u pana Ryszarda nie ma takiej kontrowersji. Jakiegoś Mikołaja się rozchodzi, nie znam człowieka, ale pozdrawiam.
Ten gościu ma podobny głos do tego trenera, Rorata. <laughs> Ale dobra. Złoty Potok. dwa zero. Co on zrobił, to ja nie wiem. Co to było? Co to było? Ogier na bramce? <laughs> Nie wiem. Nigdy takiej bramki nie widziałem. W całej historii piłki nożnej na jakich meczach byłem. Nie wiem, bramkarz sztywny? Nie, nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć.
To nie jest wina bramkarza.
Ja nie wiem, muszę to później obejrzeć. Orkan, Rzerzęczyce, koszulka X D, pozdrawiam, numer cztery. Pozdrawiam Rzerzęczyce. Wybijają, kurwa.
Wymień.
Czekaj. Ja pierdolę, co on zrobił? Kurwa. Nie zamieniło. Nie można tak grać. No co oni odwalają? Współczuję tym obrońcom, bo oni cały czas muszą... No, Kajtek. Dawaj jakiś tam, jak on się nazywał? Orkan. W sensie klub. Nie sędzio, ile jeszcze czasu? Kurwa, co tam było? Ja pierdolę. Zastawiłaś mi włosami, kurwa. Ale dobrze było chociaż bramkarza widzieć. A ten taki spokojny, sztywny. Boi się. Czekaj. Może wreszcie bramka będzie. Już dawno nie byłem na takim kontrowersyjnym spotkaniu. Jak to mówią, jazda z lodziarnią i do przodu. Karny jest? No to mamy jedenastkę i... Mamy gola. dwa jeden. No to się zrobiło meczycho.
Przerwa?
Chyba tak. Karny na dwa jeden i mamy przerwę, więc widzimy się za chwilę. Elo. Na pół obydwa.
Ja nie chcę na pół. Ej, ja nie lubię orzechów.
Dobra, daj. Sędzia jest, to zaczynamy. Zabawa rozpoczęta. Teraz z drugiej... Teraz od rezerw.
Pyk. Poza meczem. Ławka rezerwowych X D. Czas, czas. Kurwa. Tobie lepiej? Jeśli chodzi o kontrast, to ciulowo się ogląda. Jakościowy. Ożeż kurwa. Wpadnie, nie wpadnie? Hmm.